Cześć, z tej strony ThePolskiPoradnik. Dzisiaj Wam chciałbym zaproponować nową serię oraz coś, dzięki czemu możecie zaistnieć na YouTubie. Mniej więcej mi chodzi o to, że no ciężko jest z pomysłami na poradniki, także macie szansę mi pomóc. Będę robił, to jest, to będzie odcinek pierwszy tej serii i myślę, że ta seria będzie polegać na tym, że ja wstawiam ten film, będzie miał on tytuł, hmm, to on będzie miał tytuł, zapomniałem jaki będzie miał, a, będzie miał tytuł Poradnikodawcy. Będziecie musieli napisać w komentarzu jakiś, no, z czego bym mógł nagrać poradnik, czego nie wiecie, i tak dalej i tak dalej. No i ja będę przeglądał sobie komentarze, jeżeli któryś mi na, najbardziej wpadnie w gust, to przy tym poradniku, który stworzę, będzie link do jego kanału. No chyba że nie nagrywa filmów, to może oddać to komuś innemu, nie wiem, koledze. Ale będzie miał takie prawo. Także to by było ty na, w tym odcinku było to na tyle. Cześć.